Chciałbym wrócić jeszcze do gabinetu owalnego i tej sytuacji, w której pan Donald Trump mówi piękne słowa o Polsce i siedzi obok człowiek, który jest przedstawicielem narodu ukraińskiego, któremu parę milionów żon, córek, dzieci Polacy przyjęli do własnych domów i jego nie było stać na to, żeby kiwnąć głową chociażby, albo żeby powiedzieć tak, Polacy to jest naprawdę fantastyczny naród. I nam wszystkim razem w Europie brakuje tego czegoś. Po prostu te they, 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 tak się już przykleiło do tego człowieka, że on już po prostu, on uważa, że my mamy obowiązek im pomagać. I ta narracja tychże europejskich elit, które widzą, wiecie Państwo, to jest niepopularny pogląd, ale ja myślę, że im zależy na tej wojnie. To jest tak, że tak jak pan redaktor powiedział, był taki moment, kiedy można było autentycznie w chaosie armii tej rosyjskiej zakończyć tą wojnę w granicach ukraińskich. Można było nawet siłami ukraińskimi. Jakimś dziwnym trafem, wtedy, kiedy Rosjanie nie zdążyli pól minowych o głębokości do 8 kilometrów zbudować, wtedy nagle ktoś zaciągnął hamulec ręczny. I ja myślę sobie, że geszefciarze z naszej zachodniej granicy mają przemożne wpływy. I powiem wam, że aż mi szkoda Ukraińców, dlatego że w odróżnieniu od ich prezydenta, żołnierze amerykańscy, a mam na to ukraińscy, a mam na to dowody, Polakom są bardzo wdzięczni. Ukraińcy, którzy tam cierpią z powodu wojny, Polakom są wdzięczni. Natomiast w oczywisty sposób my widzimy, że Ukrainie można pomóc, ale najpierw Ukraina musi sobie sama pomóc. Tak, żeby w Nikaragui amerykańska broń, która jest przekazywana do Ukrainy, się nie znajdowała, w krajach zagrożonych terroryzmem, żeby się nie znajdowała broń, która szła na pomoc do Ukrainy i tak dalej, i tak dalej. Trump się zapytał, gdzie jest połowa pieniędzy? Odpowiedzi nie ma. Kongres wysłał do Ukrainy specjalną komisję, żeby policzyła i zobaczyła, gdzie jest broń. To jeszcze było za Bidena. Cisza, proszę państwa, cisza. Tak więc ja myślę sobie tak, że dzisiejsze, to już nie będę mówił o tej prezydencji w ogóle, bo my nie mamy premiera. Polska nie ma rządu, nie ma premiera. To, co się dzieje dzisiaj na scenie, proszę państwa, politycznej, to jest jakiś kabaret. Po prostu facet przyszedł pozamiatać Polskę. I on sobie siedzi cichutko, on ma prezydencję, ale nie korzysta z niej, bo po co? Meloni się denerwuje, Brytyjczycy się denerwują, Macron się denerwuje, wszyscy jakieś mają emocje, a Tusk sobie albo w ping-ponga gra, albo sobie zwichnie nóżkę na nartach, albo w ogóle się nie odzywa, albo sobie weźmie monitorek jakiś i sobie happeningi robi. To po prostu takie żarty.
Nie no, jeszcze ziemniaki obierał, to trzeba przyznać, jeszcze ziemniaki obierał.
No, czy ziemniaki obiera? No każdy ma jakieś zajęcia, wie pan, w których się sprawdza, więc myślę, że Donald Tusk ma jakieś zalety, na przykład w wojsku, na obieraku na pewno byłby wykorzystywany.
Mhm.